Cześć wszystkim, jestem Lena i dzisiaj zapraszam Was na odcinek, w którym będę przymierzać nowości z Bershki. Jestem ciekawa tych ubrań ze względu na to, że Bershka ma taki swój nietypowy styl i z tego co widziałam, to ich nowości były bardzo fajne. Zamówiłam troszkę. Kiedyś już przymierzałam ubrania z Bershki, były to sukienki, podlinkuję Wam ten filmik w opisie na dole i w opisie na dole będziecie mieć też linki do moich social media, więc serdecznie zapraszam, żeby wszystko tam zaobserwować. A teraz przechodzimy do tej paczki. Ona w ogóle przyszła mi rozerwana, natomiast była jeszcze w takiej y, folii, jakby w takim woreczku. Y, I w środku znajdują się nowości. I na pierwszy ogień może coś, do czego nie jestem zbyt przekonana, czyli body. Jest to takie białe body z y, złotym zamkiem i tutaj jeszcze są takie jakby printy. Nie wiem, czy to w kamerze będzie widać, ale to są takie koszykowe printy. Body wygląda jakby miało bardzo ponad spodnie wystawać. Jeśli oglądaliście poprzednie y, kilka odcinków, to wiecie, że ja nie przepadam za bardzo za bodziakami. <laughs> Natomiast yy, tego jestem ciekawa. To wygląda naprawdę fajnie. Przymierzałam kiedyś body z Pull and Beara i czułam się w nim jak w stroju kąpielowym i tutaj jest dokładnie ten sam problem. A mianowicie po raz kolejny czuję się jak w stroju kąpielowym, jednak te body nie są dla mnie. Ja próbuję się do tego jakoś przekonać, próbuję przymierzać i wciąż pozostaję przy tym, że mi się one nie podobają. Inaczej, po prostu się w nich nie czuję, bo mi się one podobają. To wygląda naprawdę całkiem fajnie właśnie, że yy, to wystaje tak mocno i właśnie ten yy, tutaj taki zamek. Yy, gdzieś tam yy, mógłby być rozmiar większy, ale bardziej w szyi, aniżeli gdzieś tutaj. No i oczywiście wrzyna mi się w dupkę ze względu na to, że jestem, mam wrażenie, że za wysoka na te body. Po prostu czuję, jak mi się gdzieś tam wrzyna i, i, i napręża tutaj. Natomiast bardzo mi się podoba, ale tak jak już wspominałam, ja się po prostu w tym nie czuję. Ja czuję, jakbym miała jakiś strój kąpielowy, ale nie będę ukrywać, to jest jedno z takich ładniejszych. Właśnie chyba przez to, że ma tutaj taki golfik, przez ten zameczek, przez to, że tak tutaj wystaje. Dalej mam taką sportową trochę bluzę, właściwie taką crop bluzę, tutaj koszulka, dekolcik polo i mam nadzieję, że rękawki nie będą za krótkie. Wygląda naprawdę całkiem ok. Kiedyś z Sheina przymierzałam też takie bluzy i były ok. Materiał tutaj też bardzo cieniutki. Ja nie rozumiem, czemu te bluzy są takie cieniutkie, ale na pewno trochę bardziej porządne niż te z Sheina. W tej bluzie bardzo podoba mi się to, że jest tutaj taka gumka ściągająca, że to rzeczywiście przylega do tego ciała i to wygląda naprawdę dobrze. Może gdyby to nie było brązowe, bo jednak czuję, że w brązowym ja się po prostu nie czuję. Gdyby to był inny kolorek, to myślę, że Dużo bardziej by mi się ta bluza spodobała. Natomiast ogólnie nie sądziłam, że będę się po prostu tak dobrze w tym czuć, zwłaszcza chyba przez tą gumkę, bo ona jednak tak przylega i to wtedy sprawia, że nic tutaj tak mocno nie odstaje, jednak jest bardziej przylegające i wygląda to naprawdę całkiem fajnie. Kolejna bluza, dość sporo właśnie było takiego sportowego stylu w nowościach i jest to też taka crop bluza, tym razem czerwona i niestety, ale widzę tutaj coś, czego nie znoszę w bluzach, a mianowicie ona jest po prostu tutaj tak odcięta. I to się zaczyna już rolować. Niestety na to nie ma żadnej rady, bo tutaj nie ma żadnego szwu, to jest po prostu tak odcięte i to się niestety, ale rolować będzie. Ja tego nie widziałam, jak, tego jak to zamawiałam, bo bym nie zamówiła tego, bo nie znoszę, jak to się po prostu tak roluje, bo to bardzo brzydko wygląda, w ogóle nieestetycznie i no już wiem, że raczej w tym chodzić nie będę, właśnie przez to rolowanie tutaj, ale bluza ogólnie wygląda też całkiem fajnie. I muszę przyznać, że dużo bardziej podobała mi się ta poprzednia bluza, właśnie przez to, że ona miała taki ściągacz i tutaj nie było nic aż tak luźnego po prostu, że ona jednak bardziej przylegała do ciała i wtedy wszystko lepiej się prezentowało. Natomiast tu tego nie ma. I jeszcze może bym to przeżyła, gdyby nie po prostu to takie rolowanie się, które wygląda, jakby ta bluza już miała kilka lat, a jest nowa. Rękawki są długaśne i naprawdę fajna by była to bluza, gdyby nie to, że ona się tutaj roluje w takich odciętych bluzach. Po prostu potrzebny jest tutaj jakiś taki szew, bo to się będzie coraz bardziej rolować i nie będzie to już wyglądać tak dobrze jak na początku. Rękawki są mocno szerokie, nie lubię takich rękawków, mogły być troszkę bardziej, no mniej takie szerokawe, bo ja się tutaj czuję, jakby tutaj było tego wszystkiego za dużo. Znów coś brązowego, tym razem to jest y, taka koszulka, taki top właściwie, y, który wygląda w taki sposób, że tutaj ma y, jeden dłuższy rękawek, y, tutaj jest bez rękawków i tutaj ma jeszcze takie coś, co przechodzi właściwie jakoś przez szyję, bo zaczyna się od tej zewnętrznej, jakby tylnej części, a kończy się tutaj z przodu. Ym, dlaczego Bershka ostatnio robi bardzo takie brązowe ubrania? Nie do końca podobają mi się brązowe ubrania, bo ja mam wrażenie, że nie wyglądam w nich dobrze, ale sam zamysł tego ciuszka mi się podoba. Z tym mam taki problem, że wydaje mi się, że zabrałam za mały rozmiar. Ja wszędzie, we wszystkich ubraniach brałam najmniejszy i tutaj gdzieś na przykład na rękawie, czy tutaj w barku czuję trochę taką ciasność. Natomiast wiem, że jakbym wzięła ten rozmiar większy, to od razu w biuście by było mi to zbyt luźne. Ogólnie naprawdę mi się to podoba. Ten taki zamysł w jednym, z jednym rękawem i właśnie tutaj z takim czymś, co przechodzi dookoła, takim niby ramionczkiem, to wygląda naprawdę ciekawie, ale może niekoniecznie, gdyby to było brązowe, ale Wygląda naprawdę spoko. Mam tutaj spódniczkę, taką skórzaną spódniczkę, y, która ma tutaj taki pasek z kokardką. Y, I wygląda ona w taki sposób. Ona niekoniecznie jest biała. Y, to wygląda bardziej na taką kość słoniową, taki kremowy albo ecru. Kolorek tutaj jest jeszcze taka jakby dodatkowo. To się bodajże reguluje, chociaż tutaj widzę, że jest guzik, więc to się nie reguluje, tylko po prostu tak dla ozdoby. I ten zestawik mi się podoba. Właśnie taka skórzana, y, biała spódniczka, taka trochę kre-, kremowa ecru, y, i brązowy topik. To wygląda naprawdę dobrze i to mi się podoba. Y, spódniczka y, jest ok. Gdzieś tutaj się mocno rozszerza i, i tutaj się robi taki jakby y, trójkącik odsłaniający nogę, y, ale to się robi tylko czasem i wygląda to naprawdę świetnie. Ten zestawik razem mi się podoba bardzo. Dalej mam taki pomarańczowy top, który jest bardzo taki asymetryczny. Też ma jedną, jeden rękaw i wygląda w taki sposób, że tutaj jest jakby dekolt i tutaj ta strona wygląda w taki sposób. Też to może być fajne. Zobaczymy, jak prezentować się będzie w ogóle kolor pomarańczowy. I nie będę ukrywać, to mi się naprawdę podoba. W ogóle materiał jest taki bardzo milusi i od wewnątrz, i od zewnątrz. Wewnątrz jest taki puszek trochę, od zewnątrz też czuć taki delikatny puszek. Jeśli chodzi tutaj o to wszystko, to mam wrażenie, że w niektórych miejscach jest delikatnie za luźne, że mogło być trochę bardziej na przykład naciągnięte tutaj, albo trochę bardziej tutaj. Natomiast no, jest to coś, czego nie da się naprawić właściwie w żaden sposób, bo to zawsze będzie gdzieś tam się czasem źle układać. Tutaj się robi jakiś taki... O, tak się źle marszczy, no, ale są to takie bardzo drobniutkie mankamenty, których na co dzień normalnie nie widać, ale ogólnie naprawdę jestem pozytywnie zaskoczona tymi ubraniami. Mam tutaj takie spodenki z takim pasem tutaj w talii. To może się naprawdę interesująco w ogóle przedstawiać. Spodenki jakby składają się z dwóch spodenek. Od środka są takie leginsy, powiedziałabym, bardziej tak okalające nogę, natomiast na zewnątrz są takie luźne. Na obrazku w ogóle tego nie było widać. Nie będę ukrywać, trochę się zaskoczyłam, jak one przyszły, ale jestem też ciekawa, jak to w ogóle będzie wyglądać. I te spodenki nie wyglądają tak dobrze, jak myślałam, że będą wyglądać. Przede wszystkim są strasznie ciasne. Nie sądziłam, że będą aż tak ciasne, po prostu przez to, że tutaj jest ta cała gumka i tutaj są te takie leginsy, to to wszystko się opina wręcz na mnie. I nawet jeśli ja jestem szczupła i zazwyczaj też brałam najmniejsze rozmiary, tak to jest wręcz bardzo ciasnawe i nie wygląda to dobrze. Myślałam, że będzie to prezentować się dużo lepiej, że to będą właśnie raczej takie spodenki po prostu luźnawe. Nie sądziłam, że spod spodu jeszcze będą takie leginsy i do tego jeszcze ta gumka tutaj.
w talii. Nie podoba mi się to. Może gdyby były tylko te spodenki, to wyglądałoby to całkiem ok, ale tak to zdecydowanie nie mój styl. Mam też taką bluzkę, która właściwie wygląda trochę jak koszula, taka przycięta koszula, ze względu na to, że wygląda tak tutaj, o, i tutaj jest właśnie przycięta taka krop koszula i tutaj są takie paski, gumki, które można sobie po boku związać. Rękawy myślę, że będą też dobre. Zobaczymy, to jestem tego ciekawa. I to jest ciekawe, może no niekoniecznie do takich spodni, ale jest ciekawe pod tym względem, że właśnie można sobie to tak regulować i niby jest koszula, ale gdzieś tam dodatek takiej, takiego sportowego stylu troszkę, czyli w postaci właśnie takiego ściągacza tutaj jest, więc to takie połączenie dwóch styli mi się podoba, chociaż może gdyby był troszkę inny kolor, może dużo lepiej by to prezentowało się na kolorowej koszuli, na jakiejś żółtej, czerwonej albo białej, bo jestem ciekawa w sumie, jakby to wyglądało na białej koszuli, a zauważyłam, że Bershka idzie bardzo w takie neutralne kolorki właśnie, przynajmniej ostatnio z tego, co ja zamawiałam, to właśnie brązy, czarne, jakieś takie szarości, bardzo takie odcienie brązowego właściwie i może niekoniecznie to są moje kolorki, takie brązy i odcienie brązowego, bo dużo lepiej myślę, że to by wyglądało w kolorze białym, ale ogólnie jest to naprawdę fajne. To, że jest takie połączenie koszuli i takiego dodatku w postaci takiej, takiej gumki tutaj, tego ściągacza. Dalej mam spodnie, bardzo długie spodnie. Znów to nie jest kolorek biały, tylko raczej takie coś à la ecru, kość słoniowa. Spodnie dzwony tym razem, ale chciałam przymierzyć je ze względu na tył, ponieważ z tyłu mamy tutaj takie wycięcia, coś a la właśnie stringi albo coś takiego. Widziałam, że Bershka lubi, jak coś takiego wystaje i raczej nie zamawiałam tego, nie będę ukrywać z myślą, żeby to sobie zostawić, ale jestem ciekawa po prostu, jak ja bym w tym wyglądała. Ja myślałam, że to będzie wyglądać dużo, dużo lepiej. Przede wszystkim spodnie strasznie prześwitują i do tego stopnia prześwitują, że mam wrażenie, że nawet jakbym ubrała białą bieliznę, czy bieliznę idealnie w tym kolorze, co te spodnie, to one by też prześwitywały. Druga rzecz, te spodnie są strasznie długie. Ja nie wiem, jakby miało wyglądać chodzenie w takich spodniach, bo one są długie do tego stopnia, żeby mi tutaj normalnie wszystko yy, całe by były brudne, obcierałyby całe jakby podłogę, więc nie wiem, na jak wysokie osoby są te spodnie. No i ten tył, ten nieszczęsny tył, który wygląda wręcz tragicznie, tragicznie śmiesznie, bo ja nie wiem, czy, czy, czy wygląda tragicznie, czy wygląda śmiesznie. Nie wiem, kto na co dzień by chodził w czymś takim, gdzie i, i wystaje tam bielizna, i to wystaje, i nie wiem, jak wysoko bym sobie musiała to podciągnąć, albo jak nisko musiałabym mieć bieliznę, żeby to wyglądało dobrze, bo to wygląda <laughs> beznadziejnie. I ja myślałam, że dużo lepiej mi, mi się to spodoba. Byłam ciekawa, jak ja się będę w tym czuć, a teraz widzę, że Że czuję się w tym beznadziejnie. Dalej mam znów taką pomarańczową koszulkę, tym razem może niekoniecznie pomarańczową, co taką, taką żółto-pomarańczową, z długim rękawkiem i tutaj z o, takim dekoltem nietypowym. To może być fajne. To może być naprawdę fajne właśnie przez to, że obydwa rękawki są długie, a jednocześnie coś się tutaj w tym dekolcie takiego fajnego dzieje. I to jest fajne. Tak jak już wspominałam, to, że jest długi rękawek i to, że tutaj coś się dzieje, to wygląda naprawdę super. Koszulka mogła być trochę y, dłuższa, bo raczej jest takim crop topem bardziej, y, bo właściwie cały pępek tutaj jest y, odkryty i, i to albo do spodni z wysokim stanem, właściwie tylko do spodni z wysokim stanem, albo gdzieś na lato. No i właśnie tutaj na lato nie może być, bo są długie rękawki, więc na jesień to spodnie z wysokim stanem jak najbardziej na plus. Przedostatnie ubranko i ostatni top właściwie to też taki top, crop top z długim rękawkiem. No i tutaj z przodu dużo się dzieje. To się jakoś tak zawiązuje na krzyż, ciężko mi powiedzieć jak. Jakoś tak. I ten top jest naprawdę ładny, ale z nim jest taki problem, że mam wrażenie, że z jednej strony jestem na ten top za wysoka, a z drugiej strony rękawy są ok, więc ja nie rozumiem, na jaką osobę to musi być, bo po prostu to mi podjeżdża za wysoko i to by musiało być obniżone tak, o, żeby to było gdzieś tam pod biustem i ładnie się prezentowało, a to podjeżdża mi naprawdę wysoko, przez to, że ja jestem, nie wiem, najwyraźniej w tym miejscu yy, za wysoka, za długa, bo to podjeżdża do góry i te paski, które miały być pod biustem, mi wskakują na biust, więc nie rozumiem tego tutaj, co się dzieje, ale ogólnie jest ładne, tylko po prostu gdyby nie tutaj ten problem, no jeśli ktoś by miał jeszcze większy biust, to jeszcze bardziej by się to rozciągnęło i nie wiem, jak by wtedy to w ogóle do góry podjeżdżało mocno, więc tu jest coś nie tak. I ostatnia rzecz to taka sukienka tutaj z rękawem. Ten w ogóle jest dziwny, bo ten jest przyszyty, a ten w ogóle jest luzem. Więc ja nie wiem, czy ogólnie te, te, te rękawy mają być luzem, bo tutaj nie ma żadnego niczego, co, czym by mogło być to przyczepione. Tutaj jest jeszcze taki pasek, a tutaj tego paska nie ma, jest tylko ten jeden. I tutaj ten jeden też jest, ale tu jeszcze to jest taki drugi. I tego tutaj nie ma, więc może to musi być luzem. I sukienka prezentuje się w taki sposób. O, taka biała, prosta. Te rękawki chyba z reguły muszą być obcięte, bo tutaj jest właśnie to obcięte, a tu włożyłam do tego przyczepionego i tu właściwie nie ma żadnego pola manewru, więc to chyba musi być z reguły obcięte. Natomiast te rękawki to jest ogromny, ogromny minus tej sukienki, ze względu na to, że tutaj ta góra, tu jest w ogóle Jakby taki szew i to tak ciężko przełożyć przez, przez łokieć, że ja nie wiem, na jak szczuplutkie dłonie to musi być, chyba jakieś dłonie nastolatki albo coś takiego. Z drugiej strony no są kobiety też szczupłe jak ja i, i tu już jest problem z, włoż- z włożeniem tego. Ja tego wyżej nie pociągnę, bo po prostu nie mam aż tak szczuplutkiej, yy, szczuplutkiej dłoni. Natomiast jeśli chodzi o sukienkę, tu widzę, że prześwituje. Yy, natomiast cała sukienka wygląda naprawdę dobrze i mogłabym ją nosić, gdyby nie to prześwitywanie, ale zdecydowanie bez rękawków, bo rękawki wyglądają jak taki powrót właśnie do lat dwutysięcznych. Bez rękawków zdecydowanie lepiej się to będzie prezentować. No właśnie. Z rękawkami zdecydowanie y, gorzej niż bez rękawków, ale możecie dać znać w komentarzach na dole. I to by było na tyle w tym odcinku. Koniecznie w komentarzach na dole napiszcie, które ubranie było najdziwniejsze, a które podobało Wam się najbardziej. I subskrybujcie kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków. Pamiętajcie również, że w opisie na dole znajdziecie wszystkie linki do moich social media. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!